Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Warcrafta trzy Reforged, gdzie przechodzimy sobie kampanię z Warcrafta trzy Reforged, tak samo jak już od początku tej serii. Nic się nie zmienia. Mm, w ogóle, <laughs> nie wiem, z jakiegoś powodu przestawiła mi się jakby kampania na tą z oryginału. I przechodziłem te dwie misje, czyli Wieczne Królestwo i Klucz Trzech Księżyców na klasycznej kampanii. A te dwie pierwsze na Reforge'u. Ja już teraz nie wiem, jak to się wydarzyło, ale no w każdym razie dlatego ta misja poprzednia była tak prosta. I dlatego była na normalnym, bo się po coś poprzestawiało. Nie wiem, Warcraft nie działa, naprawdę, no. Człowiek próbuje jakoś te ustawienia sobie poustawiać, to potem one się zmieniają los losowo w losowym momencie, no. Dobra, w każdym razie upadek Silvermoon, rozdział piąty. Gramy na wysokim, jeżeli mnie ta misja dojedzie, to trudno, to będzie moja wina, tak? Rozdział piąty, upadek Silvermoon. Niedługo później na przedmieściach elfiej stolicy Silvermoon. Oblegamy to piękne miasto. No i teraz jest Reforge'owe.
Jak dotąd nieźle ci idzie, ale najważniejsza próba jeszcze przed tobą.
Byłem ciekaw, kiedy się w końcu pokażesz.
Mam pilnować, byś wypełnił swoje zadanie, człowieczku, a nie wykonywać je za ciebie.
Dotrę do studni słońca bez twojej pomocy.
Bądź ostrożny. Studnia jest źródłem mistycznych energii. To jej elfy zawdzięczają swe nieśmiertelne moce. Łatwo się nie poddadzą.
Jak sądzisz, podejrzewa, że mi pomagałeś, nekromanto?
Jestem pewien, że sporo podejrzewa. W jego naturze leży zawsze spodziewać się najgorszego. A teraz przygotuj się. Zbliża się godzina mojego zmartwychwstania.
I w sumie miałem taki plan, żeby sobie odpalić całą mapę i zobaczyć, jak ta mapa wygląda, no nie? W sensie, żeby zobaczyć po prostu, jak to, jak wygląda ta mapka.
Co znowu?
Dobra, nekromanta niepotrzebny na razie. Doszkolmy jeszcze jedno to i to, bo tutaj kluczem, moim zdaniem przynajmniej, jest przeprowadzenie bardzo, ale to bardzo szybkiego ataku. Więc wyszkolę sobie parę jednostek, nawet budynki.
Życzenie jest.
Eee, do nekromantów brakuje, no nie? To może nie. Może nie. Bo tu nas zaraz chyba Sylwana zaatakuje, tylko nie wiem z której strony. Czy od dołu, czy gdzie? Gdzieś zaatakuje. Bo są trzy wejścia do bazy oczywiście, bo przecież mało by było, nie? Mm. W sumie może jakieś... Od góry? Od góry, dobra.
Zapomnieliście o nas, nędznicy? Baszano Falodalach!
Dobra, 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 dobra.
Jest taka wytrwała.
Spokojnie.
Przypomina mi ciebie, rycerzu śmierci.
Mhm. No teraz tu, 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 tu.
Milcz, przeklęty
Albo inaczej, wy pod trójkę, ty pod dwójkę, ty pod jedynkę jeszcze pójdziesz tutaj.
Życzysz.
Ty naprawisz mi to, to i potem to. I pójdziesz z powrotem do kopalni, a Arthas trzyma pierwszy poziom.
Co znowu?
Lordzie Arthasie, ta elfka będzie próbowała przywołać posiłki.
Wypatrujcie ich gońców.
Naprawdę.
Żaden nie może się przedrzeć.
Wow, wow, dobra, dobra. No to chyba nie gram tego w takim razie na wysokim, mam takie wrażenie.
Uważaj!
Bo... Wow.
Mów, głupcze!
To fajnie, fajnie, no nie, no spróbuję, ale to, to się nie może udać na wysokim. Ale spróbuję.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tu gdzieś jest kopalnia, z, znaczy z fontanna na pewno tu gdzieś jest na, na, na środku chyba. Tak mi się pamięta coś.
Co znowu?
Wysoka dama w ogóle. Nie, elfka, dobra. Myślałem, że dama.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tu gdzieś? Nie, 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 nie. Wyżej, wyżej, wyżej. Tu, nie, tu jest to.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Lordzie Arthasie, Sylvanas wysłała gońca do Silvermoon.
To to musi być. O. Mocy?
Elfy wkrótce przyślą dodatkowe oddziały.
A, przewraca wszystko. To dobrze. On idzie tam, gargulce zaraz dostaniemy i przypuścimy atak niedługo.
Mów, głupcze!
Dobra, może guli trochę jeszcze. Tak, żeby były do drewna czy coś, nie wiem. Tak jakoś.
Czas wykorzystać gargulce, które przywieźliśmy z Northrend.
Mm.
Bestie będą czyhać na gońców przy głównym gościńcu.
No faktycznie, faktycznie. W ogóle nie jest bagowane, nic jest. Absolutnie. I nie no, to, że Arthas ma, Arthas ma pierwszy poziom, bo on się przenosi z poprzedniej misji.
Głupcze.
A poprzedniej misji nie przeszedłem. Bo przeszedłem ją teoretycznie, według gry, przeszedłem ją na yy, klasycznej kampanii, a to jest Reforge'owa i dlatego się Arthas nie, przeszedł, nie przeniósł.
Co znowu? To mi się bardziej podoba.
Więc jeżeli, a, nie, autentycznie, jeżeli teraz przejdę tą misję w ten sposób, że gram na wysokim poziomie trudności i to jeszcze z Arthasem na pierwszym poziomie od razu, to jestem po prostu mistrzem Warcrafta w tym momencie. Bo ja pamiętam, że to była jedna z najtrudniejszych misji w ogóle.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Na wysokim. Jak przechodziłem to za pierwszym razem. Więc jak to się uda. I teraz pytanie, dlaczego ja... No właśnie. <laughs> Dodatkowo zwiększa obrażenia w walce wręcz zadawane przez milicję zbrojnych. No, no, dobre, dobre, dobre imię, dobre imię, no. To by się zgadzało, powiem ci. Eee, tu.
Uważaj!
Dobra, trudno. Jak się nie uda, to nie uda się. Trudno. Najwyżej.
Co
Dobra, ty masz... Arthasa będę mi fokusować, no bo przecież why not?
Mrozu bezpłodne.
Teraz to fokusować. Tak, nekromantę, dobra.
Nie będzie mi
Eee,
na
mam na pierwszym poziomie to gówno, nie? Tak. Dobra. Jezus, no mówię, jak to się uda, nie? To cud. Jak to się jeszcze uda wybronić, nie? Przed tym typem, no. Jakby tak, jakbyś tak jeszcze nie atakował na przykład tych, nie? To już byłoby naprawdę super.
ostrze mrozu bezpłodne.
Nie atakował tych, no... Yy...
Eee, no. Przywołańców, no właśnie. Czy ja to mogę zrobić? Chodzi o to, żeby... O! Oni się mogą w milicjantów zamieniać! O mygy, ale fajne. Szkoda, że... O, dobra, dobra, wycofajmy się trochę. Arthas może się w ogóle do tej studni wycofa. Nie, bo chodzi o to, że my w naszej bazie mamy bardzo mało surowców. Zgadza się? Hmm. Powiedzmy, że się zgadza.
Czego sobie życzysz, panie?
I chodzi o to,
Co znowu?
hmm, żeby szybko zdobyć tą bazę, bo tu jest dużo surowców. No, powiedzmy. Tylko że jak będziemy zwlekać, to oni będą wydobywać te surowce. I oni wydobywają, no właśnie, w normalnej prędkości. Oni nie biorą po jednym, po jednej sztuce złota, tylko biorą po dziesięć. Więc bardzo szybko by zdobyli te wszystkie surowce. I tu w ogóle nie ma Sylvanas na przykład, nie? W tej bazie w sensie. Bo jej tu nie ma po prostu. Mhm, teraz w to.
Co znowu?
Teraz tutaj. A wozy mięsa się sfokusują na tym. I dobra, udało się, udał się ten rush. Niesamowitej niesamowitości, ale... Co tu się dzieje? Udał się, ale... No nie wiem, dziwne, dziwne. W sensie to, że Arthas... W sensie on może mieć piąty, nie szósty poziom nawet w tej misji, bo tu może być maksymalnie szósty, ale... No ale no właśnie, no tak to... Ale zacznę od pierwszego, także... Tu w ogóle nekromanci nie wchodzą do kopalni.
Pragnę jedynie
Co to się dzieje w tej misji w ogóle? Ja już nie wiem, czy Warcraft nie działa, czy co?
Sylwanas wysłała
O, właśnie, właśnie, właśnie. Gdzie? Tu. Nie, to nie, to nie on. Gdzie jest goniec? Tu! On nie może do, dotrzeć do Silvermoon, on nie może tam na północ dotrzeć, bo będzie źle. O, zadanie dodatkowe. Aha, związane z tymi, tymi. No, no.
Nareszcie.
Z gońcami. Teraz już nie będzie ich wysyłać. I dostaliśmy meda- medalion odwagi. O, miło, miło, miło. I teraz jak pozabijam jeszcze tych,
Co znowu?
no to to się może udać. Dobra, to, to nie zostanie na razie.
Się bardziej podoba.
Baza jest wiecznie atakowana przez jakiegoś frajera. Te, dobra, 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 jest, jest okej, jest okej, dobra. Pięciu tych. Trochę więcej guli do zbierania drewna.
Co znowu?
I potem możemy się już rozbudować. W sensie ataki będą przechodziły chyba z tego, co pamiętam, z tej głównej bazy jakby. W sensie z tej, no właśnie, z Silvermoon. Ale już przynajmniej będziemy mieć trochę więcej złota, bo tu nie ma złota w ogóle na tej mapie. Jest właśnie tylko ta kopalnia, ta początkowa, która ma piętnaście tysięcy może.
Potępienie.
Max. No i ta, ta tutaj, nie? Z której oni bardzo szybko to złoto wydobywają. Więc każdy, dosłownie każda minuta zwlekania jest, no, no nie, no nie, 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 nie wolno, nie wolno. Także dobrze, że już się udało to ogarnąć.
Twoje rozkazy.
Ej, wow, nie, serio, jak to wygram, nie, to...
Oddam życie za
To jesteście im coś dłużni. Bez kitu. Jeszcze kanibalizm. No i potem można się już normalnie zająć rozbudową i tak dalej. Nie, nie niskie koszta. Halo, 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 halo.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
No już tego nie zrobię, dobra. <laughs> Trudno. To chodźcie, tu jest jeszcze przejście. A, ty go gonisz.
Mów, głupcze!
A to może chodźcie go zabić. Co wy na to? Tak się tu pałęta jakiś gościu. A, to niech se niszczy. Sylwana będzie atakować oczywiście w międzyczasie, no. Ale takie sobie dodatkowe utrudnienie, nie? Zobaczcie, najtrudniejsza misja.
Ostrze mrozu jest głodne.
Na najwyższym poziomie trudności. I też jest dodatkowym utrudnieniem w postaci pierwszego poziomu na bohaterze na początku misji.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Mm? Mm? Widzicie? Można urozmaicić coś? No, można, można. Dobra, oni niech się wyleczą. Ty, ty, ty. No i nawet jakichś wielkich, jakichś wielkich strat nie poniosłem, no bo kurczę, Arthas nie zginął w tym czasie. Pieców jest dużo. W sensie, no kilka ich doprodukowałem oczywiście w czasie, ale no. Wóz z mięsem też tylko jeden chyba padł.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
Więc no. Wow, nice. Te gargulce zaraz sobie się rozproszę, żeby były moimi zwiadowcami. O, tu zobaczcie, nawet stocznia ludzi. Zrobiona jak słodko.
Badania Bądź wola twoja.
Tu was poproszę. To jakaś wieżyczka może. No, że zgaduję, że od dołu nas atakować nie będą, ale kto to wie. To jeszcze takie coś jest. No i właśnie tu więcej kopalni złota nie ma na tej mapie. W sensie chyba, że gdzieś tam bardzo w centrum, ale chyba nawet nie.
Co znowu?
<coughs> Bo tu zaraz się zaczyna ta baza ich. W sensie to od, od połowy mapy tak mniej więcej jest Silvermoon, ta, ta cała ich stolica. No a tam już potem, no to już są sami wrogowie, nie? Tam już raczej kopalni złota to nie ma. Ale kto wie?
Co znowu?
Nie no, raczej nie. Dobra, pyk. No i co?
Nareszcie.
Może się przejdę gdzieś.
Pożałujesz, że wkroczyłeś do mego lasu.
Do bazy na przykład. Się może to przydać. Q i tutaj. Ale łe, no przecież to... Ja se radzę tutaj.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
To jeszcze można ulepszyć. Ty to naprawię, albo to, o. Bo, no tak, w sumie ta przewaga wysokości, nie? Oni są na dole, więc jak atakują, to mają większą szansę na miśnięcie. Nie wiem, czy to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale chyba nie. Chyba nie aż tak dużo. Ale mają szansę na, na, na spudłowanie. Całkiem sporą zresztą.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Także... Przewaga wysokości. Na ziemię. Ty też. Ja już takiego nie mogę, nie? Czy mogę? Mogę. Aha, ale jak się już do końca przemieni, to wtedy nie mogę. Okej, to ma sens.
Co znowu?
To jest... A, bo ona ucieka. A, lorowo. No tak. Jak ją zabijamy, to ona ucieka yy, windwalkiem. Żeby nie można było zabić.
Nie będzie mi rozkazywał.
W sensie nie, nie... Póki co nie mogę zabić Sylwany. O, w ten sposób. Ty, o, merchant tu jest, proszę bardzo.
To mi się bardziej podoba.
Może jakieś neutralne mopki. Właśnie weźmy tych, te gargulce. Jest dzień w końcu. I ja bym sobie trochę nimi polatał i zobaczył, co się, co gdzie jest. Tak pi razy oko. A, są jakieś jednostki w ogóle. Murloki, wow.
Głupcze!
Tego to żebym się nie spodziewał. Aha, ja po to chomikowałem te itemy wtedy, żeby teraz je stracić wszystkie, no świetnie. Magiczne efekty. Czy to się przyda serio w tej misji?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Skoro dają to tutaj do kupienia, no to chyba tak, nie? Ale... A, nie wiem. A, bo może jakieś żywiołaki potem albo coś. Ty, faktycznie. To do żywiołaków się może przydać. Tu coś jest? Tak.
Co znowu?
Smok nawet! O mygy. Zobaczcie. Czerwony smokowiec. Tutaj co jest? Tu są ogry i trolle. I obóz najemników. No w oryginale też był obóz najemników do zrekrutowania. Tu jest już to. To piękne poletko. Bardzo, bardzo ładne. O, tu są kolejne jakieś stworki neutralne. No, pozabijam sobie to teraz, teraz. Bo wydaje mi się, że teraz sama Sylvanas będzie atakować. Bo ona jakby tutaj się odradza w tym miejscu, nie? Tu na środku.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Przed wejściem do Silvermoon. O, tu są, tu są wrota. Mówiłem, no w połowie mapy. A tam studzienka. A, tu się musimy dostać.
Uważaj!
Nasz główny cel.
Ostrze mrozu jest głodne.
A ty wbijaj poziom. Tylko że ty pewnie i tak nie wbijesz tego, nie? Hmm. Gdzie to tu? A, szóst, szóstka. Yy, I tak pewnie nie wbijesz szóstego poziomu bez wrogich jednostek.
Co znowu?
O nie, no.
Nareszcie.
Zapomniałem o tym. <laughs> Nie mam ulepszenia. Ale spokojnie, się ogarnie. Się wyklepie. O, wieżyczek jest więcej.
Mów, głupcze.
Aha, sam ten. No dobra.
Co znowu? To mi się bardziej podoba.
Wow, ledwo.
Ach, nareszcie.
Serio, sam, sam gargulec sobie poradzi z tym?
Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
La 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 la. Ty no. Omega.
Ostrze mrozu jest głodne.
Znaczy ja wiedziałem, że gargulce są anty-R, ale no aż tak? No dobra. Mnie to cieszy w każdym razie. Teraz tutaj.
To mi się bardziej podoba.
Tej, spoko, naprawdę. W sensie... Wow. Za dobre w tę grę jestem. Nie, serio, mówię, jak za pierwszym razem to przechodziłem, no to też może była ta kwestia, że nie znałem tej mapy yy, i, i nie wiedziałem totalnie, co się wydarzy, więc to też może być to, że ja po prostu nie wiedziałem, co tu się dzieje i że trzeba szybko tą bazę zająć, bo inaczej się kampania skończy, nie?
Uważaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No bo tu zaraz, zobaczcie, no, siedem kafli zostało.
Mów, głupcze!
Chociaż może, nie wiem.
Ach, nareszcie.
Mówię, jakoś tak dużo prościej jest w, w porównaniu do tego, co grałem wcześniej.
Co znowu?
A grałem w tego samego Reforge'a. To nie był inny. To był ten sam.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To był ten samiuśki.
Nareszcie.
A z jakiegoś powodu jest inny. Dobra, ty już możesz wstać. Chodź tutaj.
Mów, głupcze!
W sumie to ktoś mógłby Sylwanę pilnować, tak na dobrą sprawę. Gdzieś tutaj. Że jakby mnie atakowała, nie? To żebym coś tam ewentualnie mógł się zorientować. No chyba właśnie atakuje, bo ich tu nie ma.
Zaraz poczujecie gniew.
No. Dokładnie. Sylwana bierze wiatr. Co, a teraz tych jednostek to, to nawaliło tutaj. Trochę.
Pragnę jedynie
Chociaż pojawiam.
Tak, panie.
Na szóstym poziomie. Ona nie miała wyższego przypadkiem?
Uważaj!
Siódmy, ósmy? Tak coś mi się widzi.
Nareszcie.
No nie jestem pewien.
Czego sobie życzysz?
Wow, nawet nie fokusują tego. To jest serio wysoki? Powinni tego akolitę sfokusować, no bo naprawia.
Co znowu?
Oni mają to w pompie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
No dobra, no mi to, mi to na rękę, nie? Nie żeby coś.
Będziecie cię.
Nie chcę nic mówić, ale no. Mnie to na rękę.
Teraz ostrze mrozu.
Weź troll. Tam można niby nie. Fuck.
Uważaj.
Ja straciłem biesa i manę. Mogę sobie trolla cieni wyszkolić na przykład.
Niech się
No.
Kogo ty chcieć zabić?
zamknie.
Będzie mnie leczył.
Mów, głupcze.
Jej. Co nie zmienia faktu, że mam tutaj fontannę, więc nie potrzebuję tego. No i co, jest tutaj Sylwanas czy nie? Jak już nie żyje. Chyba że żyje. No nie. Zabija akolitę. O nie.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
Ma mózg. Sylwanas dorobiła się mózgu. Ty, a wy może tak?
Podziwiam twą odwagę, elfko. Ale nie masz już dokąd uciec.
Nie, dobra.
W takim razie zostanę tutaj, rzeźniku. Annaralach Belor.
Aha, oni po prostu jako niewidzialni wychodzą stąd. Okej. No i dopóki Sylwanas nie zabijemy, to nie możemy przejść.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ale zaraz to zrobimy, także spokojnie. No i w sumie ta scena też w, w tym, w książce jest opisana.
Mów, głupcze.
Ale tak pokrótce, nie? No bo jakby te wydarzenia, które były w, w Warcraftie trzy, no to były tak bardzo po łebkach opisane. No ale żeby się tak, wiecie, nie rozdrabniać, nie?
Jak każesz, panie. Czego sobie życzysz, panie?
Bo skoro te wydarzenia już są gdzieś tam opisane, no to po co je powielać? Czy sobie, o, takie walniemy. Tutaj.
Mój los jest przypieczętowany.
Uważaj!
W sumie to wieżyczek jeszcze więcej, nie? W sensie nie tyle wieżyczek, co...
Potępieni stają na twoje rozkaz.
A, ziguratów po prostu, nie?
Przelać swą krew.
Jakiś, nie, tutaj.
Mogę tu przywoływać budynki. Jak każesz, panie.
Jakiś tutaj może, jakiś tutaj. Trzy? Tak, trzy, dobra.
Co znowu?
Bądź wola twoja.
I tutaj. No i S.
Ostrze mrozu jest głodne.
Jakieś gnole. Kurczę, pamiętam, że jak grałem to na tym oryginalnym, to się zawsze bawiłem tymi właśnie gargulcami. Że ogarniałem sobie całą mapę właściwie gargulcami tylko. Że te cztery gargulce, co mamy na początku, to wiecie, ja nimi zabijałem tych zwiadowców, ja nimi gdzieś tam jakieś te bazy niszczyłem, takie pomniejsze.
To mi się bardziej podoba.
W sensie chodzi, chodzi mi o takie, nie? Że jakieś tam, wiecie, właśnie farma wysokich elfów, nie? I sobie to niszczyłem, jakieś takie właśnie jednostki neutralne na mapie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
I się to niszczyło powolutku. Się miało czas, to się niszczyło powolutku. A teraz co? Rush, piętnaście minut mapa ogarnięta.
Ostrze mrozu jest głodne.
S. Jeszcze ten wózek z mięsem? Dawaj, jeszcze ulepszenia. Nekromantów, no dobra, zrobię paru, żeby tylko było do wskrzeszenia szkieletów, ale tak poza tym to inwestować w nich za dużo nie będę. Raczej. Tu na Arthasa już. Tu mamy kopalnię, trzynaście tysięcy.
Pragnę jedynie
To raczej powinno wystarczyć, żeby taką masę po prostu zrobić.
Mów, głupcze.
I zaatakować ich. O, może jakieś nawet gargulce, o. Tutaj jakieś tak.
No. E, trzy wozy z miasta to już wystarczą. Tak myślę.
Przywoływanie ukończone.
Mój los jest przypieczętowany.
Chodź tutaj. A tak, na, nie no, w sumie to nie ma sensu, bo i
Cienie wzywają.
Głupcze.
tak mnie już nie będą atakować. No chyba że Sylwanas jeszcze zdąży, ale...
Co znowu?
Wątpię, wątpię, wątpię. Chodźmy, cztery klawisze jednostek. Kurczę, tak by się postarał, to by w jednym odcinku ogarnął tą misję. Ale nie, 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 bez przesady. Ewentualnie w następnym odcinku zacznę kolejną misję.
Uważaj!
Nic się strasznego nie wydarzy, czyli tak, yy, ty pod dwójkę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Yy, zróbmy, zróbmy tak, zróbmy tak.
Czego ty chcieć?
Ty dołącz do dwójki.
Co znowu?
I wywalmy cię z jedynki.
Cienie wzywają.
Ty do dwójki, ty do trójki.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Do jedynki, ty do jedynki. Już wysokie koszty, dziękuję bardzo. To czekamy na nią, czy nie?
Ach, nareszcie.
Nie, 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 to po co? Bo do kobiety trzeba się pofatygować.
Uważaj! Mów, głupcze!
A kolejny pies.
Oby to miało sens.
Uważaj!
No i to już ostatni chyba? Tak, raczej tak. Tak, czy może po gargulcu jakimś? Jeszcze po, po gargulcu i do domu.
Cienie wzywają.
Jeszcze jeden taki.
Martwi będą służyć.
Co znowu?
No. Jeszcze jeden wóz będzie, czy nie? Nie. Czy tak? Nie, no nie. Chyba nie. Mamy dzień.
Mów, głupcze!
Więc ja bym zaatakował.
Potępieni czekają.
I zobaczymy. Nie, mówię, ja to kiedyś tak zrobiłem właśnie, że jakby wykorzystałem całe swoje złoto, które miałem w bazie i wtedy dopiero zaatakowałem tą wrogą bazę tam na dole, nie? I oni też właściwie już całe złoto wykorzystali, więc za bardzo nawet nie miałem czym walczyć.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
W sensie nie miałem po co zakładać drugiej bazy i nie miałem po co... No nie miałem u siebie żadnych surowców, żeby... Ja nie wiem, czym tego nie wziął przypadkiem. Nie.
To mi się bardziej podoba.
Na hardkorze lecimy. No.
Nareszcie.
Byłem w takiej sytuacji właściwie, że mi zostało tylko Arthas i... No nieważne co. I...
Ostrze mrozu jest.
No i musiałem tu pokonać całe Silvermoon, nie? I to było ciężkie. Dobrze, że była tutaj ta, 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 ta fontanna, bo inaczej to byłoby ciężko.
Mów, głupcze!
I uwaga, uwaga, specjalna cutscenka, najważniejsza w całej kampanii.
Kończ z tym. Zasługuję na szybką śmierć.
Po tym, na co mnie naraziłaś, ukojenie w śmierci jest ostatnią rzeczą, na jaką możesz liczyć.
Nie, nie ośmielisz się.
Banshee Queen. Dokładnie tak, Banshee. Od tej chwili w świątyni potępionych można przywołać Banshee. To pomocnicza jednostka rzucająca zaklęcia. Początkowo zna zaklęcie klątwa, które sprawia, że w czasie walki przeciwnicy czasem nie trafiają celu. No tak. Jest klątwa, która sprawia, że wrogowie chybiają. Jest powłoka anty- antymagiczna, nie przypisana jest do klawisza, która sprawia, że jednostka jest odporna na magię przez długo. Zupełnie odporna na magię. No i opętanie, które jakby zabija Banshee i pozwala przejąć wrogą jednostkę.
Niemalże dowolną. I Sylvanas. No, Sylwana Windrunner. Żeby nie było. Bardzo ładny model. W ogóle. Bardzo, bardzo ładny. I tutaj, i tutaj w ogóle. Chociaż tu, no to jest ta stara Sylwana, nie? Mamy wyciszenie, czyli u, no wyciszenie jednostki, nie może rzucać zaklęć przez jakiś czas. Mamy ryk, który zmniejsza obrażenia zadawane przez wrogie jednostki dookoła. Wessanie życia, co jest chyba oczywiste. I urok nawet, ona może tego nauczyć? Omega, powiedzcie, że tak. Nie, to chyba to co. Bo ona takim supportem raczej będzie, nie? Więc... Więc raczej tak, dobra, tak.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Ona pójdzie pod dwójkę i my też. Wszyscy pod dwójkę tutaj. O. Pojedynka już jest cała zajęta. Te gargulce to pod czwórkę.
Co znowu?
Wózki z mięskiem tam. No ale no wy, wyjście stąd. Dobra. No więc jest Sylwanas. No i właśnie jakieś przechodzi, przechodziłem całą tą misję właściwie tylko za pomocą Arthasa i Sylwany. Jakoś trzeba było sobie radzić. I po prostu tankowałem wszystko Sylwaną, bo ona ma, miała wyssanie życia i jeszcze leczyłem ją Arthasem.
Nie będzie mi rozkazywał.
A, no i wyciągałem po... <laughs> Nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie wiem skąd jest ten błąd, ale nie wiem, czy jest to jest wina, czy moja, czy Blizzarda, ale... <laughs> O Boże. Tak ktoś się pomylił chyba tutaj. To chyba tak nie miało być. To chyba nie jest jego imię prawdziwe. <laughs> No chyba, że taką mamusia nazwała. E, możliwe. No ja na przykład wyciągałem te jednostki, na przykład, że poszedł, podchodziłem tak blisko, żeby ten zbrojny tutaj podszedł, nie? No i go zabijałem i potem kolejną jednostkę i tak po kolei. Ale biorąc pod uwagę, że mamy y, masę po prostu, y, bezmyślną, no to zróbmy tak.
Mów, głupcze.
O, sforsuj mury miasta. Pokonaj strażników słonecznej studni. O Boże.
Uważaj.
No, klątwa? No niech będzie.
Mów, głupcze.
A, Żywek nie możesz. Pff, to żegnaj.
Nie będzie mi
Nie, no, no, no będą cię, będą cię fokusować, no.
Co znowu?
Hańba.
Nie będzie.
W sumie najważniejsze dla mnie jest to, żeby leczyć biesy, a poza tym to już tam niech będzie co, co się ma dziać, o. A to ulepszmy ich. Tu jakieś takie, takie.
Uważaj.
Już nie wiem, gdzie mam to przypisywać tak właściwie.
Mów, głupcze.
Nie. Dobrze.
Uważaj.
No dobra, łatwo.
Nareszcie.
Tylko co, co my tu mamy właściwie, bo to jest jakaś zagadka pewnie. Bo tu nie można przejść, z tego co widzę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nie, tak. Tak, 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 tak. Jeszcze te wozy. Nie. Zostaw. Dodatkowo zwiększa obrażenia w walce wręcz zadawane przez milicję i zbrojnych.
Mów, głupcze.
Okej. Okay. Coś tu się ewidentnie skipściło. Co, elfy z wioski uciekają. No to uciekajcie, powodzenia. Można by sobie ryczeć. A, no tak, mam to wyciszenie przecież na niego. No i teraz nie może zaklęć rzucać. S.
Nie będzie mi rozkazywał.
R K, czyli wskrzeszenie. No. A może nie rzucajcie tego, to sobie coś przejmę kiedyś. Kto wie. Popatrzymy sobie, jak to działa.
To mi się bardzo podoba.
Jakieś fenomenalne to nie jest, no ale...
Ostrze mrozu jest
Okej. Urwa leczenia, tutaj, tutaj poziom. Jeszcze bardziej zmniejszamy obrażenia. I to zniknęło? Tak. No, czyli trzeba było tego maga zabić.
Co znowu?
A nie. Nie znikło. O my g.
Ostrze mrozu jest
O, a, a, atak idzie, o. Czyli teraz ataki będą sterowcami przesyłane. Fajnie, fajnie. Co to zmienia? Nic. I tak was... O, zobaczcie, tu jest przejście. Za, zasypane tymi, tymi no.
Cze.
Drzewami. A tu co to było? A, tak na moją bazę?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tak nie wolno. Aha, chyba że... Aha, to jest... Mhm. Czyli to nie jest, żeby wyłączyć te, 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 tylko po prostu, żeby przejść naokoło.
Uważaj!
No dobra, i tam też jest przejście za, z, zalepione drzewami. Aha, okej.
Co znowu?
I co tutaj jest?
Mów, głupcze.
Zapraszam moich dzielnych bohaterów. A moje dzielne jednostki tutaj.
Co znowu?
I tak w sumie... Hmm.
Mów, głupcze.
No ale i tak w następnym pewnie odcinku trzeba będzie...
Uważaj! Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Co to jest?
Uważaj!
Trzeba będzie zrobić kawałek tej misji, no i kawałek następnej, no nie? Więc w sumie... Dobra, zobaczę co jest tutaj i tyle. I koniec.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Nawet mi się nie chce. A, tu mi zaatakuje, a wy frajerzy. Smoczy jastrząb. A teraz już tego nie potrzebuję tak na dobrą sprawę. Już możecie się walić. Jakieś takie.
Co znowu?
Skoro i tak mam to stracić, to... O, trolle.
Czuda.
A no tak, ma to sens, prawda? W końcu elfy yy, walczyły z trollami o tę ziemię.
Uważaj!
Yy, I pewnie je tutaj właśnie więzili w jakiś sposób dziwny. No, a skoro, a skoro już je uwięzili, no to... Teraz skoro my ich uwięziamy, uwięziamy, że tak powiem, no to cóż, wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, nie? Czy coś takiego. No więc spoko. O, kolejne przejście. Tu będzie co?
Mów, głupcze.
Kolejne jednostki pewnie? No chodźcie tam.
Ach, nareszcie.
Już się tak nie wstydźcie, no.
Nareszcie.
Kolejne trolle, czy... A, skrytka jakaś, zobaczcie, wóz.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Wóz. Który się obraca z jakiegoś powodu. I co w nim jest? Zwój bestii.
Co znowu?
Mhm. No niewiele, niewiele, niewiele. No i dobra, podchodzę tutaj.
Uważaj!
I słyszymy się w następnym odcinku z tej kampanii. Jakby nie patrzeć. I będziemy sobie kontynuować.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
O, to jakiś atak jest śmieszny. Czeka. E, także co? Ja wam dziękuję. Słyszymy się w następnym odcinku. No i na razie.